Capacity. A, czyli jest bez pojemności. Dobra. Silnik o pojemności nieznanej, o mocy przybliżonej, yy, o, yy, o jakości strasznie słabej, ale to nieważne. Przecież projekt z zamierzenia jest taki, że ma być z tego, co mam w warsztacie. Trzydziestka piątka. Nie, nie, bo nie, nie. <laughs> Wróćmy do sześć i pół konia zmęczonego. Trzydziestka piątka. Nie! Wróćmy do sześć i pół konia. Zamysł jest taki, że ten gokart ma być dla was. I tu mówię może nie o tych, co siedzą przed YouTube'em i sobie patrzą na to pięćset kilometrów stąd, bo jakimś przypadkiem ten kanał tam dotarł, tylko bardziej dla tych, którzy przyjadą na zawody. Jak już oczywiście szmoronawirus się tam uspokoi i będzie można wyjść do ludzików, to oczywista sprawa, że zawody P V C Drift. Yy, na całe szczęście u nas nie jest to aż takim dramatem jak u innych ludzi, yy, którzy budowali samochody specjalnie po to, żeby wystartować. Budowali jakieś maszyny, wydawali na to ogromne pieniądze. Yy, no u nas nie jest aż, aż tak drastycznie, gdyż no, nie odbędą się, to się nie odbędą. Będą w innym terminie i po prostu to wszystko. Yy, jest to sport yy, o zdecydowanie, zdecydowanie mniejszych kosztach niż jakiekolwiek inne formy sportu. To powoduje, że nie ma aż takiej straty z tego powodu, aczkolwiek jest strata ogromna, bo nie możemy jeździć. Tu niestety jest ból i to okropny. Ale dlatego warsztat jest posprzątany i dlatego będę mówił. Będę budował i mówił. Pokazywał jak umiem, yy, tak jak mogę pokazać i wszystko w temacie, no co. Także wracamy do tematu. Mamy silnik. Co nam jest jeszcze potrzebne? Fotel. Dobra, fotel to tam na samym końcu, bo siedzieć to można na samym końcu. Yy, na pewno potrzebujemy wahacze. I tutaj yy, przyznaję się, przyznaję się bez bicia.
O!
Zupełnie bez bicia się przyznaję, że miałem wahacze, komplet taki cymesik odłożony w razie jakbym coś odwalił. I ten oto komplet wylądował u Damiana, a niestety nie dowiecie się o tym, bo niestety materiał z filmiku ze swapu Damiana utraciłem w wyjaśnionych okolicznościach, niewyjaśnionego pendrive'a niestety. Yy, dlatego yy, dokupiłem dwa wahacze w zamian za tamte dwa, więc fizycznie wszystko się zgadza. Więc uwaga, tam są wrzucone. Ponieważ dokupiłem je Moment. O. Dokupiłem je dwa różne, bo było taniej, bo to i tak jest projekt, tak zwany projekt śmieć. <laughs> yy, mamy dwa wahacze. Lewy i prawy. Długie. Długawe bynajmniej, tak jak trzeba. Okej, lecimy dalej. Słuchajcie. Pyk. Piękne. Aż normalnie mi jest szkoda pomyśleć, że nie mogę sobie takich ładnych założyć do swojego, bo ja mam już po prostu na trzy śrubki. Ale to będą koła do tego projektu. Więc mamy koła. Mamy pompkę. Okablowanie wymyślimy. Dobra. Teraz muszę zrobić tak. Wykorzystać nasz nowy nabytek do tego, żeby kamera na nim stała. Odstawimy prostowniczek i wyciągniemy tą oto skrzyneczkę. W tej oto skrzyneczce numer jeden nie ma nic. Ale za to w drugiej skrzynce jasny gwint. Patrzcie, w drugiej skrzynce trochę zapomniałem o tym, że miałem dwa wahacze, ale one są tak krótkie i są tak różne od siebie, że nawet nie będę tego podejmował. Yy, czego szukamy? Czego szukamy? A, hamulca. Dobra. Leżał i czekał na odpowiedni moment. Na przewody z oczkiem, których Adin mamy też trochę. No dobra, no przyjmijmy, że przewody też mamy. Mamy hamulec. Uwaga. Kładziemy hamulec w miejscu hamulca. Wieszamy tu przewód. Hmm. Co by tu jeszcze znaleźć? Układ kierowniczy. Układ kierowniczy. Gdzieś go tu odnalazłem. Jest, pyk. Patrzcie. Czekał już długi okres czasu, dlatego że tutaj jest po prostu na grubszą śrubę. I muszę dobrać yy, lepsze łożysko, ale mamy tutaj fachowca. Pojedziemy do niego. Jeżeli się zgodzi, to nagramy z nim krótki filmik, jak wybiera nam łożysko odpowiednie do tego układu kierowniczego. Uwaga. Cyk.
Pyk. Piękna sprawa. Lecimy dalej. Szukamy, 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 szukamy. Wydaje mi się, że gdzieś tu. W tych oto czeluściach. Przecież i tak nic nie widzicie, że ja tutaj yy, wertuję wszystko oporowo. Moment. Teraz może na chwilę tu. Damy kolejną skrzynkę, bo w tej skrzynce jest taki oto element. Mocowanie kierownicy. Wprawdzie jest to, to lekko przekrzywione, ale to nikomu nie będzie tu przeszkadzało. Pyk. Dobra. Lecimy dalej. Dosłownie wczoraj moją kierownicę zmieniłem na sportową. Więc ta wyląduje tutaj. Myślę, że od razu zrobię mu skręt. W ogóle bez gadki. Więc od razu będzie miał skręt full lock, taki jaki mi się tylko uda. Na pewno yy, trzeba się nastawić na to, że w tym gokarcie będzie też zabudowa. I będzie to NASCAR. NASCAR Car. Lata dziewięćdziesiąte. Możecie sobie wpisać w, w Google. Wyskoczą wam na pewno jakieś propozycje, jak może taki samochód wyglądać. Prosty coupé, kanciak, ogromny. No tutaj oczywiście z ogromnością nie będę przesadzał, będzie mniej więcej tych samych wymiarów, co każda nasza już zbudowana fura, żeby to mniej więcej pasowało. Żeby nie było tak, że nie będzie się mieścił na torze, ale żeby każdy z was, kto przyjedzie do nas na zawody, mógł za symboliczną opłatą, bo wiadomo, że przecież jakoś to musi się utrzymywać taki rumpołek, za jakąś tam symboliczną, drobną opłatą będziecie mogli spróbować driftu w takiej budzie. Już nie w samym gokarcie, tylko w budzie. Yy, spróbować się z najlepszymi, spróbować się z trochę gorszymi. Yy, na pewno będziemy umożliwiali takie, jeżeli będzie zainteresowanie oczywiście, to umożliwimy jakieś tam powiedzmy pół godziny do godziny yy, tor bez pachołków lub z pachołkami, tak żeby można było coś tam kogoś ewentualnie poduczyć, bo jeżeli tylko ktoś będzie chciał, to my oczywiście wspomagamy yy, i podpowiedzią, i sugestią, i ewentualnie jakąś przejażdżką wspólną, nagraniem na kamerze, obgadaniem, co, gdzie yy, zrobić lepiej, żeby ewentualnie przyspieszyć to, tą naukę tego driftu, żebyście mogli latać już tak jak my. Niestety po tych dwóch latach dopiero, po odbyciu wielu prób, yy, które nie, nie zawsze były jakieś tam super, które często były zwodnicze, tak jak na przykład yy, właśnie pierwsza próba na sprzęgle odśrodkowym, na podwórku. Myślałem, że po podwórku będzie się fajnie latało, a tu stwierdziłem, że nie i, i niestety odstawiłem drift na, na dalszy tor jeszcze na jakąś tam chwilę. A wystarczyło po prostu wziąć z tym gokartem, pojechać na jakąś dużą drogę, rozpędzić się i wtedy rzucić. Jakbym wtedy rzucił raz lewo, prawo, to od razu bym zrozumiał, że to prędkość w braku przyczepności będzie dodawała tutaj adrenaliny do przejazdów i będzie na pewno tym motywem przekonującym, żeby podjąć drifting with no grip, czyli w ogóle bez, bez przyczepności na tylnych kołach. Słuchajcie, yy, samochody tak latają.
<laughs> Oh wow, this is really cool.
Yy, jakieś tam kije, Picaccento czy coś w tym stylu, japońskie, yy, na jakichś tam parkingach, nie parkingach. Zakładają sobie takie koła do samochodów, gdzie dla mnie już osobiście wydaje się, że auto jest zbyt ciężkie na to, żeby ten drift był yy, do opanowania łatwiejszy w sytuacji kryzysowej. Ale właśnie tam jest taka zasada, że wszyscy mają dokładnie te same samochodziki, więc yy, nie ma różnic. Każdy ma taki sam hamulec przedni, tylny, wszystko mogą zrobić dokładnie tak samo, więc to wszystko się mniej więcej na tyle wypłynnia, że jeden od drugiego się nie odbije, a jak się odbije, to nic mu się nie stanie, mniej więcej tak jak u nas. Ale jednak jest to slow motion drift samochodem, czego chyba już bym do końca nie chciał, bo jeżeli już samochód, to jednak niech to leci bokiem, tak jak chociażby to, które jest tutaj na banerze. Wiecie, o co chodzi. Jak nie ma driftu, to i to jest fajne, ale jeżeli chcemy się rozwijać, to jednak coś musi iść bardziej do przodu. A tym bardziej, że patrząc na na przykład takie ujęcia jak tutaj, tada, ale przejściówka, co? Yy, patrząc na takie ujęcia, jak było przed chwilą, yy, no jednak drift go-kartami z ocza, z, o, z ocza, pff, z oczu widza, kurde, z, z perspektywy widza, poczytaj słowniki, gamoniu, e, z perspektywy widza stojącego, no to niestety nie jest emocjonujący, no nie ma dymu, nie ma pisku, te silniki to sobie tam popierdują, no powiedzmy, że fałka już tam sobie coś tam zagra, no ale to i tak no nie jest to. My widzimy emocje, siedząc w środku w budzie, wy tego niestety nie widzicie. Yy, dlatego i po pierwsze ciężej jest przekonać kogoś do tego, że jednak ta, ten poziom emocji też może być fajny.
A jednak później się okazuje, że prędkość plus ewentualnie zbliżanie się z dokładnością i świadomość tego, że nie mamy hamowania, bo hamulec jest na tylnej osi, a na tylnej osi są plastiki. Te oto. Czyli tak naprawdę albo but do oporu, albo łyżka. Więc to właśnie to przekonuje do tego, że jesteśmy w dużej prędkości, nad którą nie do końca możemy panować. Więc często łudy szczęścia lub y, umiejętności wyrobione przez jakiś tam czas powodują, że możemy umknąć w jakiejś sytuacji lub tak blisko podjechać do y, kierowcy, że rysujemy jego bok swoją oponą, tak jak w prawdziwym drifcie, i to już są wystarczające emocje w stosunku do ceny gokarta i w stosunku do tego, ile on pali i jak go trzeba serwisować. Więc y, może to uda się też jakoś kiedyś wytłumaczyć w taki sposób, że niby rozsądny, tak jak ja teraz tutaj pitolę sobie i zrobiłem już filmik dwadzieścia dwie minuty i będę go słuchał i słuchał i słuchał, a cały czas stoimy w jednym miejscu. No niestety, może kiedyś będę miał większy warsztat, póki co jest, jest jak jest i działamy. Słuchajcie, yy, wstępnie na moich oczach brakuje kół, które są, brakuje fotela, który jest, o, tu sobie wystaje kawałeczek fotela, więc on jest fizycznie. Yy, rzeczy na zabudowę oczywiście dostaniemy od C T G, Centrum Technik Grzewczych Daniel Woźniak Pabianice, gdzie zapraszam każdego, kto buduje sobie nowy dom lub przebudowuje jakąś yy, instalację centralnego, tudzież wody pitnej, tudzież kanalizacji. Oczywiście montaże pomp ciepła, wszelakich jakichś gazowych piecy, to wszystko, wszystko tam wam poradzą. A nas przy okazji wspierają, dając nam y, kształtki plastikowe do tego, żebyśmy mogli sobie budować gokarty, które później będą gdzieś tam się pokazywać i dawać również wam frajdę. Więc wracamy po raz ostatni do tematu. Czy da się zrobić goksa z tych gratów?
Ja jebę, co się dzieje?
Jebany psycholu! Ty jesteś lepszy ode mnie, zapraszam!